Witam Państwa serdecznie w imieniu swoim, w imieniu Rafała Leśniaka na naszym już trzecim szkoleniu dla...
W Kaczkach Średnich, miejscowości leżącej w powiecie tureckim, odbyło się szkolenie zorganizowane przez firmę Blattin Polska dla hodowców bydła i producentów mleka.
Co roku nasze szkolenia cieszą się dosyć dużym zainteresowaniem, dlatego że chcemy przekazać jak najwięcej wiedzy praktycznej, którą nasi hodowcy będą mogli później przenieść do siebie, do swoich gospodarstw i tą wiedzę wykorzystać.
Pierwszym zagadnieniem poruszonym w trakcie szkolenia był temat związany z odchowem cieląt jałówek, który omówił Andrzej Turek, specjalista do spraw żywienia firmy Blattin.
Dzisiaj skupiliśmy się generalnie na poprawie odchowu cieląt i jałówek. Jest to w większości gospodarstw główny problem, ponieważ ta grupa zwierząt mimo wszelkich starań najczęściej jest najmniej jakby dopatrywaną grupą zwierząt w gospodarstwach. A tutaj jest nasz potencjał, tutaj są nasze późniejsze przychody albo straty.
Zwierzęta, które rodzą się w gospodarstwach, wymagają należytej opieki.
Już od pierwszych godzin, jak pokazał wykład opieki, w zasadzie do samego końca, kiedy stają się już pełnoprawnymi <laughs> członkami naszego stada, już tymi krowami mlecznymi. I tutaj chcielibyśmy, żeby hodowcy z większą uwagą i pieczołowością przyczynili się do tego, aby te cielęta, które się rodzą, dostawały najlepszej jakości paszę, najlepszą opiekę. Oczywiście to wiąże się i z wyższymi kosztami, i z większymi nakładami również pracy ze strony hodowców, no ale to później wraca ze zdwojoną siłą,
Podobnie sytuacja wygląda z jałówkami.
które są tymi dziećmi w naszych gospodarstwach, które wielokrotnie, wielokrotnie możemy we własnym gospodarstwie odchować na dobre mlecznice, a niekoniecznie nastawiać się na zakup zwierząt z zewnątrz.
Drugie wystąpienie, które wygłosił dr Piotr Szulc, dotyczyło wapnowania pól oraz jego wpływu na pH gleby i plonowanie roślin.
I trzeciej prelekcji dotyczącej różnych systemów mieszania TMR-ów w różnych systemach wozów paszowych, zarówno w systemie pionowym, w systemie poziomym, porównania tych dwóch systemów w stosunku do czasu mieszania, jakości wykonanego TMR-u i jak to później przekłada się na efekty ekonomiczne w danym gospodarstwie.
Prelekcję tą wygłosił Dariusz Szopa z firmy Blattin Polska.
Przede wszystkim chciałem pokazać różnice, jakie wynikają z kosztów eksploatacji dwóch systemów, Czyli do tej pory najbardziej popularnego pionowego i w tej chwili wchodzącego jakby na rynek bardzo mocno dzięki naszej firmie systemu poziomego. Chciałem pokazać w dłuższym okresie, że jakby nieistotna jest cena zakupu. Istotny oczywiście jest prawidłowy TMR, ale on musi być bardzo szybko wykonany, musi być homogenny, bardzo dobrze wymieszany.
Po 10 latach eksploatacji hodowca posiadający wóz poziomy może zaoszczędzić nawet do 100 tysięcy złotych w porównaniu do tego, który użytkuje wóz pionowy. W szkoleniu zorganizowanym przez firmę Blattin Polska uczestniczyło kilkudziesięciu hodowców z powiatu tureckiego i sąsiednich.